Za nami tegoroczny Markowy Festiwal. Czy wzbudził podobne zainteresowanie publiczności jak jego poprzednik, Festiwal Marka Grechuty? Niektórzy mieli obawy, że zainteresowanie imprezą znacznie spadnie, gdy z jego nazwy zniknie nazwisko legendarnego krakowskiego barda. Tak się na szczęście nie stało i po raz drugi Markowy Festiwal w Świnoujściu udowodnił swoją siłę przyciągania. Nie wypalił tylko jeden z pierwszych koncertów. Koncert w Amfiteatrze, recital Zalewskiego został odwołany z powodu niedyspozycji artysty. Dwa największe koncerty wypełniły widownię amfiteatru po brzegi. Sobotni Sen o Warszawie wiązał się ze szczególnymi przeżyciami nie tylko widowni, ale również części wykonawców. Wśród nich warszawianka z urodzenia Laura Łącz, która wystąpiła w roli prowadzącej koncert.
No ja jestem tu po raz pierwszy. W zeszłym roku zostałam zaproszona, nie mogłam być i przyjechałam tu bezpośrednio z urlopu, z Juraty, <laughs> przerywając swoje wakacje, bo słyszałam o tym festiwalu same dobre rzeczy. Ponownie jest orkiestra Warsaw Impressione Orchestra, z którą ja współpracuję na stałe, recytując wiersze, prowadząc te koncerty. No to jest taki projekt nowy, wspaniałe aranżacje, wspaniali wykonawcy, piosenkarze, już nie operowy czy symfoniczny projekt z tą orkiestrą, ze znakomitym dyrygentem, więc myślę, że to będzie wyjątkowo piękny koncert i nowy zupełnie projekt tego koncertu właściwie w tej formie nikt nigdy jeszcze nie słyszał. No wyraźnie to zaistniało tutaj, bo jest to orkiestra, która gra też muzykę poważną. To są wszystko muzycy po Uniwersytecie Muzycznym imienia Fryderyka Chopina w Warszawie, ale też, jak wiadomo, normalnie grają to, co należy dla piosenkarzy jako akompaniament, ale mogliby zagrać też pełnowartościowy, symfoniczny koncert. Więc myślę, że piosenkarzom też jest miło śpiewać, mając za plecami tak znakomitego dyrygenta i orkiestrę grającą na takim poziomie. To jest wielka wartość, wydaje mi się.
A pani repertuar na dzisiaj?
Właśnie ja zwykle, bo specjalizuję się w poezji polskiej od skończenia szkoły teatralnej. Jest to taka zawsze, jak to ktoś powiedział ostatnio, wartość dodana. Nawet koncertów, które są tylko utworami muzycznymi. Zawsze łatwo mi jest dostosować stosowną poezję. Dziś będą to poematy Gałczyńskiego o Warszawie, no bo tytuł Sen o Warszawie, ale bardzo pocięte na kawałki według mojego pomysłu i projektu, bo koncert jest tak długi i obszerny, że nie chciałabym słowem <laughs> zadusić muzyki.
Więc jest każdy z wykonawców śpiewa specjalnie przygotowane i specjalnie zaaranżowane utwory. Wobec tego ja się tematycznie dostosowuję, ale temat wspólny, właśnie ów tytułowy Sen o Warszawie. Ja urodziłam się w Warszawie na Starym Mieście, w szpitalu na Karowej. Obecnie to jest imienia księżnej Anny Mazowieckiej. Teraz mieszkam na Saskiej Kępie, dzielnicy kojarzonej z Agnieszką Osiecką, więc takie dwie magiczne dzielnice, magiczne miejsca, wyjątkowe, rzeczywiście klimatyczne, ale moje serce zostało na Starym Mieście, gdzie pod domem parkowały samochody, motocykle, autobusy i taksówki. Teraz jest to jeden wielki deptak, a normalne sklepiki zamienione są na bary i restauracje. Ale to jest miejsce mojego dzieciństwa. Ja mam wyjątkowy sentyment do tego miasta, bo to jest moje miasto rodzinne, jak to pisał Gałczyński. Tobą, chłopiec mały, ileż to razy w wieczory wrześniowe szedłem, śpiewając, gdy się zapalały na Towarowej latarnie gazowe. To jest to odpowiedź na pana pytanie. To będę mówić dzisiaj właśnie.
No, chętnie posłuchamy oczywiście, natomiast cóż, ta
Moi rodzice, tylko powiem właśnie, nie pochodzą z Warszawy, bo tata też aktor Marian Łącz pochodził z Rzeszowa, mama aktorka z Grudziądza, ale kończyli warszawską PWST i całe zawodowe życie, podobnie jak ja, pracowali w Teatrze Polskim w Warszawie. Oni jeszcze zaangażowani przez wielkiego Leona Schillera, a ja za czasów Augusta Kowalczyka i Kazimierza Dejmka. Więc rzeczywiście też związki z Warszawą oczywiste.
miejsc z klimatem pani zdaniem ubywa, czy Warszawa zachowała przynajmniej w części swój klimat?
Moim zdaniem ubywa właśnie to, co już mówiliśmy wcześniej w rozmowie. I w tych dzielnicach jak Stare Miasto czy Saska Kępa bardzo ubywa. Ale jest jeszcze ta tak zwana Stara Saska Kępa. Niedaleko zresztą mam swój dom, tego miejsca, gdzie Agnieszka Osiecka tylko jako pomnik siedzi w kawiarence. No, wymagają te uliczki i staromiejskie, i saskokępowe renowacji ciągłej, co jest odkładane, co jest uciążliwością dla mieszkańców. Przede wszystkim przybywa samochodów, są różne projekty i protesty typu Saska Kępa to nie parking. <laughs> Więc oczywiście tym starszym mieszkańcom to bardzo przeszkadza i żałują tamtych dawnych klimatów i tego, że te uliczki były puste i tych samochodów było mniej, tak jak dlatego mówiłam o tym Starym Mieście, że jeśli ojciec parkował samochód przed domem na Nowomiejskiej, między rynkiem Starego Miasta a Barbakanem, to nikomu to nie przeszkadzało, no a teraz to po prostu by się wszyscy zadusili, jeden parking byłby. To jest też problem wielki.
I rzeczywiście ta stara Warszawa, zwłaszcza Praga, można powiedzieć, staje się taką modną dzielnicą. Tam odbywają się różne imprezy, tam powstają modne restauracje na czele z restauracją Mateusza Gesslera i tak dalej. I tam mieszkają również celebryci rozmaici. No ale niektóre uliczki są jeszcze takie, że wymagają wielkiego remontu. A bazar Różyckiego to już nie jest niestety ten bazar. Słyszę właśnie, że koledzy specjalnie wybrali, zaaranżowali takie właśnie piosenki, między innymi ten temat, o którym my rozmawialiśmy na francuskiej, czyli Saska Kępa, czyli Agnieszka Osiecka, albo Pójdę na Stare Miasto, nie byłam tam od wczoraj, albo Małe Mieszkanko na Mariensztacie, to wszystko jest związane. Ja też byłam w Świnoujściu, ale w Domu Kultury z moim recitalem, w ramach którego śpiewam z kolei Pokoik na Hożej. Piosenkę napisaną do kabaretu przez przedwojennego Juliana Tuwima dla Miry Zimińskiej, sygietyńskiej, po wojnie sygietyńskiej. Więc wszystko to, o czym rozmawiamy, ma miejsce, ale ja dziś tej piosenki nie zaśpiewam, dziś tylko powiem Gałczyńskiego.
Wykonawcom koncertów Markowego Festiwalu towarzyszyła w sobotę Warsaw Impression Orchestra pod kierunkiem Tomasza Szymusia. Dyrygent zespołu znalazł dla nas kilka minut tuż przed koncertem w trakcie próby generalnej.
Możemy powiedzieć impreza jak każda inna, ale to jest chyba szczególny festiwal. Na czym pana zdaniem polega jego marka?
Jego marka polega na tym, że jest wspaniała orkiestra. Tutaj proszę pokazać bardzo dobrych muzyków. Artyści, którzy są znani w całej Polsce, świetnie śpiewające głosy. No i co? Piękna pogoda dzisiaj.
Koncerty Markowego Festiwalu odbywały się nie tylko w amfiteatrze, ale także na scenie teatralnej i w muszli koncertowej przy promenadzie. W Miejskim Domu Kultury z recitalem wystąpiła Stanisława Celińska, a w piątek w amfiteatrze Teatr Ocelot przedstawił muzyczno-taneczne widowisko pod tytułem Sen nocy letniej. Niedzielny finał skupił na świnoujskiej scenie amfiteatru gwiazdy zapamiętane z wielkich przebojów lat 80. i 90. Bohater i koordynator koncertu to Felicjan Andrzejczak, który zaprosił wykonawców wielkich polskich przebojów tamtego czasu. W wykonaniu tytułowego wielkiego przeboju wokalisty pomagała publiczność, a na scenę spadł deszcz kolorowego konfetti.
Nazwa Markowy Festiwal nawiązuje oczywiście do słynnego barda polskiej piosenki Marka Grechuty, ale zgodnie z deklaracją władz miasta Markowy ma budować kulturalną markę Świnoujścia. Przy takim nasyceniu imprezy gwiazdami wydaje się, że Markowy swoją markę już ma.